Cześć wszystkim, witamy ze Stirling. Dziś znajdujemy się pod lokalem Mimi's, który w swojej ofercie ma śniadania. Od jakiegoś czasu ten lokal pojawia się nam coraz częściej w propozycjach na social mediach i postanowiłyśmy przyjechać tu i przetestować, jak tutaj karmią. Na Instagramie wszystko wygląda pięknie. Lokal wydaje się bardzo instagramowy. Plan jest taki. Wybieramy dwa dania, jedno na słodko, drugie na słono i na końcu ocenimy, czy faktycznie warto tutaj przyjechać i spędzić czas w tym lokalu. Miejsce to na Google ma 4,6 gwiazdki, jednak nie zdaje się on być taki popularny, jakby się wydawało na social mediach, ponieważ do tej pory uzyskał tylko 51 recenzji. Niestety dziś Kamila nie domaga, więc tylko ja będę tutaj przed Wami, przed obiektywem mówić i recenzować. Może usłyszycie Kamilę po prostu gdzieś tam w tle.
Wolisz śniadania na słodko czy słono?
To zależy, ale chyba częściej jednak wybieram opcję na słono.
Jakie są Twoje ulubione śniadania?
Jeżeli chodzi o słoną opcję, od jakiegoś czasu uwielbiam jajka po turecku. Bardzo często zdarza mi się je zamawiać, jeżeli jesteśmy w lokalu i mają to w menu. A jeżeli chodzi o słodką opcję, to uwielbiam gofry z jakimiś sezonowymi owocami i najlepiej z białą czekoladą. Uwielbiam. A jakie są Wasze ulubione śniadania i czy wolicie śniadania na słodko czy na słono? Dawajcie znać w komentarzach. Moi drodzy, właśnie dania do nas dotarły. Ja zamówiłam jajko po florentyńsku na toście ze szpinakiem i dostałam tutaj jeszcze dodatkowo jakąś emulsję. Kamila z kolei ma french toasty z owocami, czekoladą i orzechami laskowymi. Wszystko to wygląda naprawdę pięknie. Teraz właśnie przetnę jajko i zobaczymy, czy będzie w środku płynne. No jest. Idealnie. Właśnie zjadłam połowę swojej kanapki i muszę przyznać, że te jajka po florentyńsku są naprawdę dobre. Żółtko jest płynne i też co jest ważne, że jak rozkroiłam to jajko, to nie było w nim takiego, wiecie, takiego gluta białego, że białko się nie ścięło, po prostu jajko jest zrobione w punkt. Szpinak jest naprawdę smaczny, plus do tego jeszcze jest pesto Tost, co najważniejsze, że to nie jest też tak zazwyczaj jak dają to na chlebie, na zakwasie, to ten tost jest bardzo często tak twardy, że trudno go pokroić, a ten jest po prostu chrupiący, ale jednocześnie miękki w środku. Plus ta emulsja z awokado jest bardzo smaczna. Ona tak naprawdę smakuje jak taki majonez z dodatkiem awokado. Jednak uważam, że w ogóle do tego dania jest niepotrzebne, bo ono jest tak mokre, ale w taki fajny sposób, że tutaj nic, nie ma żadnego efektu przesuszenia. Jedno z najlepszych jajek po florentyńsku, jakie jadłam, zwłaszcza że sos holenderski też nie jest mocno octowy, on nie jest inwazyjny. Wszystko po prostu świetnie się ze sobą łączy. Właśnie spróbowałam Kamili tostów francuskich z owocami, z orzechami laskowymi, skarmelizowanymi i z tym sosem takim owocowym. I muszę Wam powiedzieć, że to jest tak dobre, nie jest za słodkie, nie jest za kwaśne. Są różne tekstury. W ogóle jest tutaj też, nie wiem czy zauważyliście, ananas. I to nie jest ananas z puszki, tylko to jest świeżo pokrojony ananas. I tutaj tak się dzieje dużo pod względem tekstury, że właśnie są te chrupiące orzechy, są też owoce, jest ta słodycz od czekolady, która też nie dominuje. No i jeszcze te właśnie taki sos owocowy, to wszystko tak fajnie się komponuje, że to jest po prostu, no naprawdę to jest super śniadanie na słodko, że bardzo trudno moim zdaniem coś takiego zrobić, żeby naprawdę człowiek po czymś takim po prostu nie był przesłodzony. Tutaj sobie domówiłam mocktail z marakują. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakować. A tutaj Kamila pałaszuje tosty. My już po śniadaniu i muszę przyznać, bardzo nam smakowało. Moje danie, jajka po florentyńsku, chociaż nie jest jakoś za bardzo oryginalne, było naprawdę smaczne. Nawet ta emulsja, którą mi podali z awokado, która była bardzo dobra, uważam, że była zbędna, bo to danie było bardzo wilgotne. Jajka były zrobione w punkt, sos holenderski bardzo smaczny, nie był zdominowany przez ocet. Kamili danie również naprawdę fantastyczne. Jest to lokal przeznaczony głównie dla kobiet, idealne, żeby przyjść tutaj ze swoją najlepszą przyjaciółką albo żeby zabrać mamę. Krótkie menu, głównie też powiedziałabym, że raczej skierowane dla kobiet.
Obsługa bardzo miła i już to było widać na wstępie, że są obeznani z kamerą. Podejrzewam, że bardzo dużo osób robi tam zdjęcia, robi tam rolki na Instagram, bo te miejsca naprawdę bardzo fajnie wygląda. Także ja mogę powiedzieć, że polecam. Kamila, ty byłaś zadowolona?
Bardzo.
No właśnie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się już niedługo.